Witam. Dzisiaj chciałbym pokazać małą, dużą maszynę internetową Cube Creator, twórcę kostek. Coś takiego na kształt kostek do gry. Zresztą jak sobie stworzymy, stworzycie, to, to będziecie widzieć, jak cała sprawa wygląda. Żeby sobie taką kostkę utworzyć, najpierw trzeba wpisać jakiekolwiek swoje imię, więc wpiszmy, niech będzie moje Łukasz. I ten Cube Creator proponuje nam utworzenie czterech rodzajów kostek. Kostkę bio dotyczącą biografii i tak jak proponują do użycia po przeczytaniu albo przed przeczytaniem biografii lub autobiografii jakiegoś tam autora, kostkę tajemniczą, mystery po, po przeczytaniu albo przed przeczytaniem jakiejś tam tajemniczej historii i kostkę do zmapowania jakiejś tam przeczytanej historii. I czwarta rzecz, kostka nasza własna, jaką sobie wymyślimy. Z grubsza i, i tak jak na pierwszy rzut oka wygląda, to Cube Creator proponuje nam zabawę tak jakby w większości z książkami. I pierwsza część tej mojej opowieści o, o Cube Creator będzie również związana właśnie z książkami, z, z jakimiś ewentualnie aktywnościami dla bibliotekarzy czy dla nauczycieli języka polskiego, czy kultury w jakiejś takiej tematyce, ale myślę, że nie, że spokojnie kostki można używać na bardzo różnych zajęciach i na bardzo różnych przedmiotach. To już na, naprawdę zależy od tego, od naszej wyobraźni. Jak taką kostkę zrobić? W bardzo prosty sposób najpierw, tak jak mówiłem, piszemy swoje imię. Ja dziś pokażę na przykładzie kostki, którą utworzymy sobie samodzielnie, więc wciskamy dalej utwórz swoją własną kostkę po wpisaniu imienia i przenosi nas do tworzenia kostki. Tak, żeby nie zapomnieć, to wcześniej najprawdopodobniej, jeśli zechcecie sobie włączyć tą stronę Read, Write, Think, ona poprosi Was o zezwolenie na uruchomienie Flasha, bo działa na Flashu. I po uruchomieniu własnej kostki proponuje nam sześć pól naszej kostki do uzupełnienia. Na każdym z pól możemy uzupełnić tak jakby osobne dwie treści, pytanie czy temat i, i jakąś tam odpowiedź, tak jak z angielskiego nam tu proponuje. Natomiast ja Zaproponuję Wam, żeby zrobić to w taki sposób, że tą pierwszą część blokujemy, tą kółeczką sobie możemy zablokować pierwsze pole i jego nie musimy uzupełniać. Wtedy będziemy mieć tylko jedno pole do uzupełnienia i tak jak mówię, naj, w najprostszy sposób, co można by z nią zrobić, chociażby do, do losowania sobie jakichś odpowiedzi, czy, czy do zabawy, do, do trafiania odpowiedzi. Na przykład w polach, które będziemy mogli losować, wpiszemy sobie imiona autorów książek na jakąś, załóżmy, nie wiem, powtórkę czy coś takiego. Adam Mickiewicz, przepraszam, zacznijmy Mickiewicz. Jeśli chcemy przerzucić dalej, to albo dajemy sobie tu dwójkę, albo dajemy następne. Blokujemy pierwsze pole. Bolesław Prus. Następna kostka, też zablokujmy. To, to blokowanie może być pominięte, natomiast umożliwia to, że tam na finalnej kostce nie będzie nam się pokazywać jakby to, to odrębne pole. Oczywiście ja wpisuję tutaj jakichś tam standardowo znanych przez nas autorów, natomiast wszystko to, co sobie stworzymy, to będzie to już, je, to już zależy od naszej inwencji twórczej, co tam sobie wybierzemy. Równie dobrze można odwrócić sprawę i wpisywać tytuły książek a, a do zgadywania autorów, czy występujących w książkach bohaterów też, żeby zgadywać, gdzie występują. To myślę, że już jest dowolna sprawa, jak kto z nas sobie wymyśli. Ignacy Krasicki i mamy szóstą uzupełnioną. Dając następne, już się nam pokazują kostki uzupełnione, więc pstrykamy sobie finish, czyli zakończ, i nasza kostka jest przygotowana. Ona się wyświetla w takim małym widoku, można ją sobie powiększyć.
I pozwala nam stąd strona albo wydrukować, albo zachować oryginał, zachować draft, czyli zachować taką wersję do edycji, którą byśmy sobie w przyszłości mogli zachowywać. Jeśli wciśniemy sobie tą wersję zachowaj draft, ona się będzie nam, proszę bardzo, zapisywać w specjalnym pliku R W T, który możemy sobie później na, na tej samej stronie Read Write Think otworzyć poprzez tą zakładkę Open. Wtedy trzeba będzie znaleźć w komputerze miejsce, w którym jest przechowywany ten nasz tak zwany draft czy projekt i wtedy będziemy sobie go mogli otwierać i edytować, bo jeśli zachowamy wersję finalną, będzie to wersja P D F. Ja tak zrobię teraz. Pisarze, bo trzeba wpisać i oczywiście przy zachowaniu tytuł, jaki chcemy sobie nadać temu plikowi, i dajemy save, zachowaj i zachowa nam w folderze, gdzie, gdzie nasz komputer domyślnie nam to będzie zachowywać. Tu jeszcze raz trzeba potwierdzić, dajemy zapisz i plik został zapisany, OK. W tym momencie możemy sobie zrobić albo nową kostkę, albo jeszcze zapisać też draft, jeśli chce, chcielibyśmy dalej z nią pracować. Ok, na dziś byłoby to tyle. W kolejnym filmie pokażę, co ewentualnie z tą kostką można by zrobić na doradztwie zawodowym, jakie zabawy na zajęcia z doradztwa zawodowego dla mniejszych lub większych lub jak tam kto sobie też będzie planować. Jakieś takie moje przemyślenia, pomysły. Póki co dziękuję bardzo. Zapraszam jeszcze raz serdecznie na uczfajnie kropka p l.